Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Drugi, drugi odcinek w Bloons Tower Defense sześć. Nie wiem, czy tamten się dobrze przyjął. Niestety nie ma, nie ma pod nim komentarzy. Nie udało mi się ich włączyć, bo nie wiem po pierwsze, jak to się robi. Ale jak odblokuję wszystkie małpki, to będą pierwsze challenge robione na moim kanale. Eee, co by tutaj... Hmm. Graliśmy w, y, graliśmy Quincy, nie wczoraj, y, w poprzednim odcinku, więc dzisiaj wagla, zagramy sobie Gwendolyn. Zagraj. O, na tej mapie graliśmy. Y, mam po polsku. Dajmy sobie dzisiaj tu, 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 tu. Hmm, hmm, hmm. Tą mapkę. I dzisiaj gramy już na hardzie. Więc, no niestety. Ziewam trochę. Mamy godzinę osiemnastą. Nie aż tak źle. Ale myślałam, że później. O, właśnie tak wczoraj, tak czy mówię wczoraj rozbudowaliśmy małpki. Jak ktoś nie widział, nie widział pierwszego odcinka, to gorąco do pierwszego odcinka w tej ferii, bo to jest feria. Myślę, że będzie wam się ją fajnie <laughs> oglądało. I będzie na pewno bardzo dużo odcinków. I uwaga, pierwsza małpka, jaką postawimy, będzie to chyba darcik zwykły w tym miejscu. Możecie też napisać, na, możecie też napisać, czy chcecie Bloons Tower Defense Battles dwa. Bo mam w tym konto i mam tam już y, dużo. Bo sobie kiedyś grałem, zresztą na tym kanale. Ale sobie też dzisiaj pogrywałem, bo yy, nie byłem dzisiaj w szkole niestety, jak nagrywam to w piątek. Bo mm, bardzo mnie bolała szyja. To mój brat. Yy, tutaj mama go wołała. Co tutaj? Ale fajnie, że to jest w końcu po polsku. Takich mapek nie odblokowaliśmy. Teraz odblokuję sobie maga, potem druida, potem alchemika. Czemu ja tutaj banana farmę klikam? Teraz sobie wybieramy na Gwendolyn, bo bohater musi być. I tutaj chyba postawiam tego bohatera. O, wy nie widzicie, tutaj gdzieś. Yy, przyciągnąłem wam tak shootera, żebyście mogli zobaczyć, bo nie widzicie, jak ja klikam palcem. O, bo nie widzicie.
Co ja w ogóle mówię dzisiaj? Nie wiem. Mm. Dziewiąta już jest runda. No kurczę, trochę duża. Prawie, prawie na stać na Gwendolyn. Proszę, ludzie. Dobra, albo może jednak tu ją postawimy? Dobra, tu będzie miała większy zasięg na wszystko. Dobra. Pierwszy balon. Ten też na pierwszy. Ta małpka napra- naprawdę dobrze sobie radzi. E, no, tutaj czekam, aż nam się wyrobią jakieś pieniążki. Już jest dwunasta runda. E, nie mam nic na kamo. Na metalowe mam, bo Gwendolyn jest na metalowe. Ale też mogę sobie kupić to i ataki nin- ninży mogą zniszczyć kamuflaż balonów, którym zadały obrażenia. To będzie potrzebne. Więc sobie ninja już tutaj postawimy, żeby sobie levelował. Yy, no. Nie wiem, czy ten film ben- będę montował. Dobra, tutaj trzeba sobie to ustawić. Ale na, ja gram na telefonie, więc to się naprawdę trudno robi. To jest nam potrzebne sześćset expa. Może trochę podgłośnie. O! Będzie wam się chyba lepiej oglądało. Poczekajcie chwilę, musimy tutaj wejść w to. Na chwilę, żeby... Yy, dobra, okazało się jednak nic. Yy, że nic takiego. Yy, tutaj sześćset wybieramy na kontr, kontrwywiad. Yy, dziwne to trochę, ale okej. Już czwarty poziom ma nasza Gwendolyn. Dobra, to już mamy. I tu idziemy chyba w górę. Tutaj. O. Okej. Um, dobra. I teraz będzie zdejmowało to kamo. Więc... Okej. Teraz Magic. Małpka. Przyda się. Czekajcie, widzowie, tylko sobie usiądę. O, oprę się o ścianę. Dobra, Gwendolyn jest naprawdę fajną małpką. Yy, przyda, przyda się tutaj zamiast Quincy. Quincy? Quincy'ego? Też on czy ona? Nie wiem.
Oj, przepraszam. W każdym bądź razie za łucznika. Łucznika? Łuczniczkę. Boże, nie wiem. No. Mateusz bawi i nie uczy. E, dobra. Puśćmy sobie to. X D. Tutaj trochę. Dobra, ten ninja tutaj. O, w tym już mu Gwendolyn pomogła. Blunjitsu. A podwójne strzały, no to rzucę dwoma naraz. To chyba wiadomka. Dobra. Tylko ja muszę postawić coś, co... Bo jak ninja trafi w balona, który jest w kamo, ale ninja go nie może bić. Hmm, hmm, hmm. Więc tutaj nie wiem. Coś takie, że jest łatwo dostępne. Na przykład takie coś. Tutaj snajpera sobie uftra-, u-, ustawimy na najmocniejszego balona. Snajperem idziemy pod górne drzewka, ale teraz już sobie będziemy wybierali tutaj, bo idziemy tutaj czwarte lub nawet piąte. Dobra, wybieramy na piąty tier. Może nam się uda. E, chociaż na Dart Małpce łatwiej by było. Pytanie, czy ja chcę. Dobra, pójdziemy w tego Juggernauta. Tutaj. Bo ja chcę, żeby to był mój pierwszy, piąty tier. Mhm. Dobra, osiemnasty poziom. Małpi cash. Yy, <laughs> że tak powiem. Tutaj sobie kupimy to i to. Dobra. Jak tam nasz bohater? Ninja ma na, ra- Ninja ma na razie najwięcej. Ym... No, nie wiem, co by tu postawić. Może nic, może po prostu będę oszczędzał. Bo jak później będzie coś trudniejszego, to będzie słabo. No. O, kupmy sobie to. Zaraz będzie pierwszy Moab. I na Moaba by się coś przydało kupić. Na Moaba zadziałam bube-, bumerang. Poczekaj, też to?
O, to by, by, to by mi było potrzebne. Więc pójdźmy sobie tutaj dwa na dole. I to. Dobra, kupujemy to i dwa na dole. Bo musimy sobie poradzić w mabem. Hop. Ej, łatwo poszło. Ósmy poziom już ma. Dwa ogniste pociski na strzał. Ej, dobra. Temu idzie mega dobrze. Tutaj. Tak wygląda fajnie. Ym, to. Przy hamowaniu mabów. No, dobra. Tutaj wam przeczytam. Wydaje o wiele więcej obrażeń i unieruchamia i unieruchamia balony klasy Moab na krótką chwilę. To, to, to nam się tutaj przyda. To się przyda. Tutaj siedemnaście mamy już tysięcy. Yy, no. Na razie idzie całkiem, całkiem. Powiem sobie też postawić jakąś wodną małpkę. Albo samolot. Dzisiaj się przekonałem do samolotów. O, to jest bardzo fajna umiejętność. Postawmy sobie gdzieś tu, żeby po prostu mi się nabijało tutaj, bo muszę wyekspić małpki. Lataj w tą stronę. Lepiej. Jakieś małpki, których nie mam wyekspionych, sobie po prostu tu powsta- poustawiam. O. I tak powinno być git. Chociaż wiem, że wtedy inne małpki dostają mniej expa, ale... Darta postawię sobie jeszcze jednego w takim razie. I ten pójdzie kuszę. A nie, nie, nie mam kuszy. Dobra, to po postawię sobie tutaj taką linię dartów. A! Kurczę, pieczoną. E... Hopa.
Druid. Dobra, na dół mnie przerzuciło, żeby tutaj zobaczyć tego druida. Hop. I tworzymy taką linię. Nie bomb shooter. Okej. Tutaj łatwo. Tutaj linia dartów poustawiana. Ten ma najwięcej, który ma tu tysiąc. Ten ma tysiąc. Dziesiąty poziom. Dobra, ta linia dartów to, to, to tutaj jest potężna. szesnaście tysięcy? Za co? Musimy sobie chwilę poczekać. Pum, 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 pum. O, wow. Może teraz trochę, bo się tak uderzyłem o ścianę, więc tak nie róbcie, widzowie, wy tak nie róbcie. O! Ten ma dwadzieścia jeden tysięcy. Fancy. Dobra. To. Dobra, mamy pierwszy, piąty tier. Dobra. Snajper widać, że nie chciał w tym poradzić i no. Małpka z rzutkami. Teraz jeszcze tylko dwa te piąte tiery i będziemy mogli robić paragon. Teraz to. Mm. Dobra. Nie wiem, co tutaj kupić. Dobra. Tutaj tutaj kupimy to. I teraz pójdziemy chyba pewno to. Obrotowe brzytwy rozrywają balony przy dotknięciu, w tym ołowiane. No, a to?
To będzie lepsze. Teraz na to wybieramy. Perfect. Dobra, teraz samolocik. Samolocik, tak jak mówiłem, to jest dobre, ale to też jest mega dobre. Jeszcze dolny. I tutaj on nie chce widzieć kamo, nie chce, żebym widział kamo. Na razie. Więc taka małpka. No. sześćdziesiąta trzecia runda za chwilkę. Już byśmy kończyli dawno odcinek, gdyby to był na średniej, a jest na hardzie, więc tutaj możemy jeszcze mieć przyjemność pograć. Kto się tutaj będzie przebijało, to dopiero będzie trzeba coś robić. O, N D Nie, wpadła bomba do... Wpadła bomba do piwnicy, napisała na tablicy F O F G P P F. Tam go nie ma, a tu jest. Tam go nie ma, a tu jest, więc i wyszło w Pike Factory. Więc myślę, że tutaj musimy poświęcić niestety nasze dwa darty, żeby w Pike, w Pike Factory miało się gdzie rozstawić. Albo Pike Factory lepiej by tutaj wyglądało. Poczekajcie, musimy odbudować darty. Ech. Łatanie dziur. Okej. Tutaj to. Opa. I tutaj te dwie małpki jeszcze. Dobra, tu idzie. Helikopter, ok. Yy. Kupujemy. Nie wiem, tu. Lataj nad tym. Tak, nie. Dobra. Tak będzie dobrze. Tutaj dalej balony się przebijają, bo te moaby tutaj stają przez naszego snajpera. Um, Okej. Factory. To tutaj.
Dobra. To. Tutaj, o nie, mam niski poziom baterii w telefonie. Bananowa farma, wiem jak działa bananowa farma. Tutaj sobie postawmy jeszcze jedną. I jeszcze jedną, dobra. Jest dobrze. Mój pies szczeka na dole. Niestety, nie wiem dlaczego. Ale tutaj możemy sobie kupić ulepszenie. Hopa, hopa, hopa. Okej, mają tam kamienie. <laughs> Jakbym kupił to. Dobra. Ja to kupuję, widzowie, bo zobaczycie, co się za chwilę stanie. <laughs> um. No, tylko musimy uzbierać to... Ile tu było? osiem tysięcy? Tak, osiem tysięcy sześćset. O, dzięki bananowym farmom będzie szybciej. Sprytne kolce. Przydadzą nam się. Dobra, w co ja chcę iść tak naprawdę w bananowych farmach? Teraz tak naprawdę w nic. Ale tu to by było fajnie iść. Chociaż w banki. Nie wiem, kupimy sobie to na razie. Ale widać, obrona robi swoje. Dobra. Nieomylone celowanie. Dobra. Eh. Mam wybierać to osiem tysięcy, nie? Sobie tutaj jakieś rzeczy kupuję. osiem tysięcy sześćset. Dobra, wtać mnie, inżynier. Hopa. Teraz możemy sobie na farmy wydawać. O Boziu, dobra. Pierwsza. No, róbcie zbiory. Druga. No i to się obraziła i nie chce. No rób te zbiory, bo nie będziesz miała upgrade'u. O, widzisz, twoje, twoje kole... Uważam, że przypadek tego w kilka, ale widzicie, że tutaj zamieniło mi się to szybko w super małpki. Ale nie na wasze, na chwilę. No. Już widzicie, jak działa ten, ta umiejętność. O kurczę. Mhm. Dobra.
Dobra, możemy sobie tutaj to zrobić. Ja. Dobra. Te cenne banany by się przydały. Ale tutaj nie można na wszystko liczyć tak od razu. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, pięćdziesiąt pięć tysięcy, dwadzieścia cztery, sześć, dwa, sześć, pięć, dziewięć, jedenaście. Ile bym bananów stracił, o Boziu. Małpi bank. Dobra, cenne banany kupujemy we cenne banany. Okej. Ej, ale nawet dobrze mi idzie. Jak tutaj zostawicie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę, to zrobię sobie tą mapę. Tylko że będę miał tylko magiczne małpki. Yy, no. Więc będę miał wtedy tylko magiczne małpki. Jak zostawicie też w sumie pięć łapek w górę od razu, to będą, będzie dwa w jednym, yy, bo wtedy będzie następny odcinek z Bloons Tower Defense sześć. A jak nie zostawicie tych łapek do dwóch tygodni, do nie, nie do, do dwóch, do tygodnia, to wtedy nagram samemu, bo tutaj yy, ten nie, nie będziecie chcieli wbić. Niestety. A mi jest wtedy bardzo przykro, bo ja się staram nad tymi odcinkami. Uwierzcie mi. Boże, dobra, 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 uratowało się to. Dobra, muszę to, to sobie tutaj odpalić. Um, dobra, ja na osiemdziesiątą odpalam to, więc w tym sobie poczekamy. W tym tymi wszystkimi super umiejętnościami. Wiem, ja y, wy po prostu... No w tym! Super atakami, nie wiem jak to nazwać. trzy trzysta już mało brakuje. E, to użyjemy tego wszystkiego. Yy, jeszcze tutaj sobie coś dokupię. Automatyczny start sobie wyłączmy, to sobie dokupię coś. Dobra, to sobie teraz sprzedajemy. I w jego miejsce wstawiamy. To no to nas nie będzie stać, chociaż jedno sobie kupimy. Wstawiamy sobie tego, bo to Dobra. Jednak idziemy w to. Tak sobie pójdziemy jedną małpkę w to. Uwaga, super małpy. Super małpy. Raz, dwa, trzy, cztery. Wiem, że nie w tej kolejności, ale... O, pięć tysięcy wytworzyłem. O, tutaj tyle balonów przebiłem i pięć dwa zero, najmocniejsza małpka. Okej, a ten ile tu miał? sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, trzynaście, trzy. Ile tutaj? Dużo nawet wygenerowało. To tutaj tak średnio. Ale dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w następnym. Cześć!